Jak ty masz esse chyba. Ale masz esse.
Żubrówki, ja pierdolę.
Nie, to też kurwa jest mocne w chuj.
23 zł ostatnio płaciłem.
A co ty kurwa myślisz, że w Biłgoraju jesteśmy czy w Sopocie, kurwa?
Kurwa, Rybnik większy od Paryża.
Ty, jakie dojebane ten, wdzianko.
O kurwa!
Wow.
Hello!
Siema, cześć Serdecznie, co tam?
Michael Jackson?
Siema.
Siema, cześć.
Dojebana styluwa.
Umiem tańczyć, śpiewać.
Ej, tańczymy?
Ale to nie, musiał być, wiesz,
Kurwa.
A
dźwięk i w ogóle.
A umiesz moonwalka?
macie ten, weźcie jakiś dźwięk. A co, salto?
Nie, Mululka nie, wiesz co, ja ogólnie śpiewałem w amerykańskim Mam Talent, Mam Talent TVN i tańczyłem w You Can Dance w pierwszej edycji tutaj
Nie? Breakdance? Jaki styl?
A
w Warszawie.
A co?
dałbyś jakąś próbkę, bo chcę...
Ale tu nie, bo to musi być, to musi przyjść do Ego Clubu, ja muszę mieć, wiesz, dance floor profesjonalny, w Ego będę tańczył sobie, no.
Ale tam grasz w tym ego, tak? To ja teraz ja tam idę.
O, to przyjdźcie tak gdzieś za pół godziny.
Dojebany zegarek, ty.
No, fajny, taki amerykański.
Kurwa, ty. Ale cegła.
Jak mój telefon.
Ale słuchajcie, szybka mi wypadła już ze szybki, no.
Ja pierdolę, dojebany.
Ale nie widać, nie widać.
Nie.
Dobra.
A co?
Nie przeszkadzać, nie przeszkadzać.
Nie, no ten. A tańczymy z panem.
A wy z daleka? Z daleka jesteście?
A umie pan tańczyć?
Ja ze Śląska.
Pa, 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 pa.
Lubelskie. O, fajnie. Tam Beatka Kozidrak śpiewam, tak?
Pik, pik, pik. Wake up, wake up, wake up. <laughs> Dobrze, chuj.
No. Krzysiu Cugowski jest od was, Piotr Cugowski jest od was z Lublina, Beata Kozidrak jest z Lublina.
Jest.
Widziałem chłopa w You Can Dance?
Bye, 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 bye,
Mandzio jest z Lublina.
Normalnie.
bye, no.
Tak.
Nie wiesz, kto jest od ciebie.
Nie, ja się ogólnie klubami.
Michael Jackson XXI wieku.
Mandzio z Lublina.
A, o, ale fajnie.
Dobra, no wiesz,
Także ja się na tym znam.
Wpadnijcie do tego Ego, to tam potańczymy sobie.
Michael Jackson.
Ja mam ego top, wystarczy mi.
Ale ty grasz disco polo, to jakie grasz?
Nie. Ja śpiewałem w różnych programach, tak jak amerykański Mam Talent, American Idol, The Voice, Mam Talent
A to śpiewasz coś takiego.
A co mogę wpisać, żeby cię znaleźć?
TVN, X Factor. Patryk Texas tam w YouTubie, jak wpiszesz, albo na Instagramie, to wyskoczę.
Patryk Texas. Dobra, Patryk Texas na YouTubie, wieczorem sobie sprawdzę.
Przez X, ja ci pokażę.
I cyk, i cyk, za
Jak to się...
I cyk, telefon.
ten telefon. Okazało się, że jest jakimś platonistą, czy diatlonistą, czy jak się to mówi.
Coś takiego i
Ale cfelki dojebane.
A mógłbym z tą fotę sobie jebnąć?
No tak, można sobie zobaczyć.
Co? Szelki?
Szelki, szelki, a no.
No. Szelki, szelki.
Dobra, to ja sobie to jutro przejrzę.
Szelki, szelki.
No, możesz sobie zobaczyć, nie?
Nie ma problemu.
I tu się coś tam...
No jakieś kurwa alerty, no.
Reklamy dziwne dzwonią gdzieś. I tu jest cały mój kanał, sobie możesz...
Dobra, ja mam już to zapisane i ja sobie sprawdzę, bez intry.
To jest tam druga, nie? Możesz sobie w domku tam zobaczyć, nie?
Ej, kurwa, nie wiem, że masz taką essę.
Ej.
A.
Masz taką ten?
Nie,
Nie, tak, każdy. A w klubie sprawdzimy poziom
A.
No. Będziesz miał website?
essy. Będzie tam chyba.
Zrobisz tam fotę?
Daj radę, daj radę.
Zrobimy.
Weź w ten.
Tak, ja
Normalnie by.
Weź w swoim.
Normalnie.
dobra, dobra. A ja mam aparat, kurwa.
A nie byliście na festiwalu?
Ale na zęby.
Jakim?
Sopot Festiwal dzisiaj był.
Sopot był.
No tak, Grubson był.
I kto tam grał?
O
No tak, Agnieszka
Grubson, Peja, jeszcze i TD.
kurwa.
Chylińska, nie, tej nie było.
Tak. O kurwa.
Agnieszka Chylińska była.
Zrobisz tam zdjęcie?
A grałeś ty?
Nie, ja byłem bardzo blisko
Zrobi, zrobi.
Zrobisz mi to zdjęcie?
sceny jako showman, nie? Ja tam tańczyłem sobie, nie?
Ale ty umiesz śpiewać dobrze.
Tak, no tam coś śpiewam, nie?
Zaśpiewasz teraz?
Tu nie.
Nie,
Coś nie, coś potrafi.
Nie. Tańczę i śpiewam, nie?
Dobra, zrobię zdjęcie.
Ale bez tańca. Trochę podrywam też, tak.
Dobra, bez lipy. Robimy.
No dawaj, no.
O tako czy o tako?
A
Tak i tak.
A chcecie fotkę czy video?
ten podrywa chłopa z różyczkami.
Video?
Musimy video zrobić, tam coś zrobię, jakiś show, nie?
Video, dobra. Zrobimy. Ej, chcecie video z kolegą?
Wiem, o, nie no szybko, szybko. No weź, ja coś powiem, zrobiłem wideo.
Dobra, nie, dobra. Dobra, video. Video też?
Nie, no zaraz.
Teraz video robimy.
Dobra,
Ale to poczekaj.
Już robię, już robię.
Ale nie.
Nie, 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 dobra, kasujemy, kasujemy.
Ale nie, staj, nie, ale ja najpierw wiochy robić.
a mógłbyś powiedzieć...
Dobra.
Zanim zrobimy video, to musisz powiedzieć action albo akcja i wtedy robimy, nie?
Action, dobra.
Żeby nie
O, dobra.
Dobra?
było dziury.
A mógłbyś...
Trochę profesjonalizmu.
Dobra, kurwa!
Więcej seksu w tym.
Pozdrawiam Wnękę.
Dobra, gotowi?
I Górnika, o, możesz tak?
Akcja.
Action! No kurwa, action, no mówcie co! No ja pierdolę, no mówię action, kurwa!
Ale on mnie tu zagaduje.
Dobra, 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 jeszcze raz.
Nagraj to!
Dobra, uwaga! Action!
Hello everybody, this is me, Patrick Texas, Hollywood superstar of America's Got Talent, American Idol, The Voice of America, Legendary Show, Jimmy Kimmel Show, Show You Can Dance, and Mam Talent TVN. Welcome in Sopot, top of the top TVN Festival. Greetings to Wnęka and Górnik. See you Hollywood.
A jakie hasło, żeby zakończyć film?
Patrick Texas.
Patrick Texas! Dobra, mamy to!
Kurwa, pok!
Mamy to, kurwa!
Wow!
Dobra, mamy to.
Zajebiście, ty.
Dobrze było.
Dobrego. Trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego, zajebiście.
Kurwa, taka prędkość.
Dzięki.
Tak zapierdalasz, człowieku.
Przyjdźcie do ego za pół godzinki.
Dobra.
Dobra, dobra.
Potańczymy, nie?
Masz to nagrane?
Do miłego, pa.
Masz, nie?
No mam.
Ja też, więc spokojnie, klip z tego będzie, klipujcie.
A masz zapis live'a?
Nie, ale klipy będą pewnie, jakieś momenty śmieszne z tego będzie.
A gdzie to można obejrzeć?
No, na moim kanale, VooltBanicja, nie?
A to się też ogarnę, jak myślnik, jak myśl.
No. Normalnie
Dobra,
Nie robię zapisów.
ogarniemy to, Boxdel, ogarniemy.
jaki content następny?
Patryk Texas.
Nie, dobra, nie.
Patryk Texas.
Hello!
Hello everybody!
Ej, ale taką prędkość miał, że jebany.
Ja myślałem, że on powie to normalnie, ja czekam.
Co? On taką...
O, donate chyba.
O, thank you for...
Nie.
Donajcik? Nie, nie, nie. Ale dobra, ja idę do Adiego, bo on trzy dupy ogarnął.
Nie.
Ty kurwa, to chodź szukamy Adiego.
Gdzie jest Adi?
Szukamy Adiego z trzema dupami.
Dobra, to znajdziemy Adiego i idziemy ten.
Ale powiem ci, że Marcinek, ty kurwa, z tym twoim telefonem, kurwa, dobrze ogarniasz tam, wiesz.
O, idzie ziomeczek.
Chciałem iść na lody, a lody zamknięte, nie ma lodów.
A ile osób przybyło?
<laughs>
Zajebiste lody, takie wielkie, zajebiste lody, słuchajcie.
O kurwa!
Ogromne lody za 9 zł, słuchajcie.
Ile? U nas za 5 dych w Lublinie są.
Kropce bar.
O.
Chodźcie, pokażę wam kropkę.
U nas za 5 dych w Lublinie.
No dobra, Patryk Texas.
Słuchajcie, kropkę bar, najlepsze lody w Sopocie, takie wielkie lody.
Najlepsze.
A tu są dwie wielkie gofry.
Ale lody.
O kurwa.
Wielkie.
Ogromne gofry, takie wielkie jak murzyńskie kutasy.
O, znaczy murzyńskie ananasy!
Nie można, nie, ogólnie.
Murzyńskie ananasy, dobra.
Nie, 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 sorry, Twitch Administration.
Nie, sorry ty, sorry ty.
Nie można tak.
Sorry for the...
Nie można, nie można.
Nie można, nie, tak nie, nie, nie.
A gdzie jest ten Adi, kurwa?
Tak też się można.
Sorry Twitch, sorry, sorry, really sorry.
Ej, ale to tak... Sorry, Twitch.
Chodziło, że
Przepraszam, widzieli państwo takiego chłopaka z trzema dziewczynami, takiego wzrostu, krótko ogolony.
Dobra.
Już 2 godziny szukamy kolegi.
Się zgubił.
Ja dzwonię.
Ale to nie łatwiej do niego zadzwonić?
Adrian! Właśnie kurwa wymyśliłem
Dobra, chodź tam pójdziemy.
Nie ma.
to przed chwilą.
A to chyba nie, raczej jak z dupami to tam będzie siedział niż tu.
Z dupami to pewnie jakiś hotel poszedł.
Ej, na głośnik kurwa, bo dobra nuta leci.
Ja na przykład nie mogę na piasek iść, bo mam uczulenie.
On ma halogranie?
Tak.
No.
No, ja też mam.
<laughs> On też mam, Kalifornia leci.
No czaj.
Ej, gdzie jesteś kurwa? Ale w dół, bo my jesteśmy przy molo.
W dół, no kurwa, jesteśmy na dole.
Jak kurwa?
Prawo, które prawo?
Tu, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A, jesteśmy, idziemy, dobra.
Jakieś lasku, dawaj.
Pa, pa, pa. Dobra.
Dobra. Kurwa, Adi z trzema dupami normalnie.
Adi jest, patrz.
Jak coś, to jesteś gwiazdorem.
Ile osób przybyło już?
Dobra, on jest youtuberem, jak...
To jesteś youtuberem.
No ja nie, ja dobra, ale ogólnie zakończyłem karierę, kurwa. Mam nadzieję, że wrócę kiedyś.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Będzie ogarniane.
Nie, dobra, czekaj, bez streamka tutaj, nie?
Jak nie, co? Nie, a tu streama nie ma, tylko kolego, on.
Ale to on streamuje. Siema. No to chuj. To żeś mnie wywiózł, youtuber.
Kurwa. Ale nie, no powiem ci kurwa Marcin, że ja pierdolę,
<laughs>
Wjebałem cię na minę?
no. To weź tak selfie może nagrywaj.
Co selfie?
No twarzą.
Ale nie, to ja stąd, no.
A, no to
Dobra, to lecimy dalej.
Jestem ze swoich ziomków.
tak, dobra.
Dzięki za kontencik, wspaniały był.
Nie ma problemu. Siemano, miłego.
Wszystkiego dobrego.
Nara Marcin. Coś się, że masz na imię Marcin, kurwa.
Nie mam na imię Marcin, ale wszystkiego dobrego. Siema. Dobra, idziemy ten. Ali z 15-latkami przyszedł, to dymy już poddymił. Dobra, nie, ale to nawet dobrze, wiesz. Tak szczerze mówiąc, tak średnio mi by się chciało łazić ciągle za nimi. Patryk Texas podał do sądu KFC, bo nazwali kanapkę jego nazwiskiem? Szczerze mówiąc, mogło być to legitne, tak szczerze. Jak się jara z subem, ja pierdolę. Jakim subem? Nie do ciebie?